Wiesz, że życie w Kazachstanie od zawsze było mocno związane z naturą. Kiedy Polacy zostali tu zesłani, musieli nauczyć się żyć w zupełnie innym klimacie i środowisku niż w Polsce. Step, suchy wiatr, gorące lata i mroźne zimy. To wymagało dostosowania się. W wielu polonijnych rodzinach zaczęto korzystać z lokalnych ziół, warzyw i tradycji związanych z przyrodą. Na przykład wiosną ludzie zbierają zioła na herbaty i naturalne lekarstwa, tak jak robią to Kazachowie od pokoleń. W niektórych wsiach Polonia przyjęła też zwyczaje wspólnego wypasu zwierząt czy pracy w polu, ale dołożyliśmy do tego właśnie tradycje, na przykład wspólne śpiewy, pieśni religijne albo gotowanie typowo polskich potraw z lokalnych produktów. Dla wielu z nas kontakt z naturą to coś więcej niż codzienność. To sposób na zachowanie więzi ze sobą nawzajem i z historią naszych rodzin oczywiście.
To bardzo ciekawe. W Polsce też wiele tradycji jest związanych z naturą, na przykład dożynki, święcenie pokarmów czy zbieranie ziół na święto Matki Boskiej Zielnej. Ale u nas te tradycje przetrwały w znanych warunkach, a wy musieliście je przenieść w zupełnie inne środowisko. Podoba mi się, że Polonia w Kazachstanie nie tylko zachowała swoje zwyczaje, ale też połączyła je z lokalną kulturą, tworząc coś nowego i unikalnego. To pokazuje, że tradycje mogą być żywe i zmieniać się, a jednocześnie nadal łączyć ludzi z ich korzeniami. Myślę, że to piękny przykład, jak przyroda i kultura mogą tworzyć wspólną przestrzeń nawet daleko od ojczyzny.